Marzę, żeby w Polsce było więcej drzew. Chcę gospodarki opartej na odnawialnych źródłach energii, nie na węglu. To ekologiczne i bezpieczne. Jestem kobietą aktywną i wiem, ile determinacji i trudu wymaga łączenie macierzyństwa i aktywności zawodowej. Walcząc o prawa kobiet, chcę, żeby Polki mogły same decydować o tym, kim chcą być. Od dwunastu lat prowadzę działalność gospodarczą i wiem, że dla przedsiębiorcy nie ma nic ważniejszego niż inwestowanie w ludzi. Dlatego kandyduję.
Iwona Wielgus, kandydatka Lewicy do Sejmu, pozycja numer cztery.
O służbie zdrowia, ekologii i edukacji w Końskich mówił były prezydent Aleksander Kwaśniewski. Był on gościem lidera Lewicy do parlamentu Andrzeja Szejny oraz lokalnego działacza Roberta Plecha. Wcześniej gościł w Gowarczowie u wójta Stanisława Pacochy. Prezydent Kwaśniewski wizytę na Konecczyźnie rozpoczął od Gowarczowa, gdzie spotkał się z mieszkańcami, radnymi i wójtem Pacochą. Dopytywał tam o stan finansów gminy i chwalił za brak zadłużenia w trudnych dla samorządów czasach. Następnie w Końskich prezydenta na Targowicy Miejskiej powitała liczna delegacja działaczy komitetu Robert Plech Nowy Powiat z samym liderem na czele oraz sympatyków Lewicy. Kwaśniewski przespacerował się w towarzystwie Andrzeja Szejny i Roberta Plecha po Targowicy, uścisnął dziesiątki dłoni, przyglądał się towarom. Następnie wszyscy udali się w kierunku apteki Melisa i przychodni Zdrowie. Tam lider Lewicy w Świętokrzyskim Andrzej Szejna oraz prezydent Aleksander Kwaśniewski zmierzyli sobie ciśnienie. Pierwszy miał nieco podwyższone, ale była głowa państwa idealne, sto dwadzieścia na siedemdziesiąt. Zwieńczeniem wizyty Kwaśniewskiego w Końskich był briefing prasowy poświęcony przede wszystkim służbie zdrowia, ale nie tylko. Wystąpienie rozpoczął Andrzej Szejna.
Jednym z najważniejszych elementów programu Sojuszu Lewicy Demokratycznej, Lewicy, jest właśnie inwestycja w służbę, w ochronę zdrowia. Zapowiedzieliśmy, że jeżeli uda nam się przejąć odpowiedzialność za państwo już od pierwszego listopada, właściwie patrząc konstytucyjne, konstytucyjnie dwa tysiące dziewiętnastego roku, po pierwsze, wszystkie leki na receptę będą za maksimum pięć złotych, że zwiększymy o pięćdziesiąt tysięcy liczbę lekarzy, że zwiększymy o pięćdziesiąt procent liczbę miejsc na wydziałach lekarskich, że dofinansujemy służbę zdrowia na poziomie do dwa tysiące dwudziestego czwartego siedem i dwie dziesiąte P K B, że wreszcie każdy zawód medyczny, czy to jest pielęgniarka, czy to jest lekarz, będą zarabiali godnie. Uważamy, że leki dla, i to jest bardzo ważne, i to chcę podkreślić zgodnie z artykułem sześćdziesiątym ósmym Konstytucji, leki dla kobiet w ciąży, dla seniorów, dla osób po przeszczepach, Dla rencistów, dla dzieci powinny być bezpłatne w tym kraju. To jest najważniejsze, a nie najważniejsze jest inwestycja F trzydzieści pięć, w zbrojenia. Nie wiem, na kogo chce pan Kaczyński napadać.
Kto?
Jarosław Kaczyński chce samoloty budować, które będą napadać, nie wiem, na kogoś. A ja uważam, że powinniśmy inwestować właśnie w służbę zdrowia, powinniśmy inwestować w Polaków i powinniśmy, stojąc tu w województwie świętokrzyskim, starać się, aby młodzi ludzie, to pojęcie młody jest oczywiście pojęciem względnym, nie wyjeżdżali z województwa świętokrzyskiego, tylko zostawali tu, pracowali, rozwijali gospodarkę województwa świętokrzyskiego.
Następnie o trzech filarach, na które w tej kampanii stawia Lewica, mówił sam prezydent Aleksander Kwaśniewski.
Jestem pod wrażeniem tej przychodni, pod wrażeniem personelu i pod wrażeniem faktu, że mam książkowe ciśnienie, co oczywiście znakomicie mi poprawia nastrój na cały dzień. No, no właśnie, myślę, że trzeba będzie skorzystać z tej, z tej oferty. Tak, Końskie to jest to miejsce, gdzie rzeczywiście zawsze miałem dobre wyniki i, i, i dużą, dużą sympatię, nawet ciśnienia i dobrą, dużą, dużą sympatię, więc z tego się cieszę.
Nawet ciśnienia.
A teraz dwie rzeczy bardzo poważnie. Lewica, którą wspieram w tych, zawsze wspierałem w tych wyborach szczególnie, bo brak lewicy w parlamencie wyraźnie pokazuje, że Sejm bez lewicy jest gorszy, polskie życie publiczne jest gorsze, polska demokracja jest gorsza, więc w tych wyborach warto zagłosować na lewicę, abyśmy to wszystko po, po, poprawili, żeby lewica mogła mówić pełnym głosem i żeby ten głos był słyszalny. W programie Lewicy mówi się dużo o przyszłości i uważam, że to jest trafne, dlatego że nie można żyć tylko tu i teraz. Nie można prowadzić polityki taką, jak prowadzi dzisiaj PiS, który ciesząc się z dobrej koniunktury gospodarczej, nie rozdaje pieniądze, częściowo we właściwą stronę, a częściowo dla swoich, bo to jest krótkowzroczne. Przyszłość Polski zależy od postępu w kilku dziedzinach i zdrowie, ochrona zdrowia jest jedną z tych dziedzin, bo tu dotyczy zarówno ludzi starszych, na szczęście w Polsce żyjemy dłużej, ale także stanu zdrowia całego społeczeństwa, ludzi młodych, czy będą sprawni, czy będą zdolni do konkurencji, czy będą dawać sobie radę i tu, i, i, i w świecie. A więc ochrona zdrowia, o czym Andrzej Szejna mówił tak kompetentnie, jest niezwykle ważna. Drugim tematem przyszłości jest edukacja. Polska musi postawić na edukację. My musimy odejść tylko od edukowania o historii, która jest ważna, ale przecież my musimy myśleć do przodu, a to myślenie do przodu to jest przede wszystkim edukowanie młodzieży, która będzie znała informatykę, obsługiwała najnowocześniejsze urządzenia, będzie dobra z matematyki, będzie posługiwała się kilkoma językami obcymi, która będzie zdrowa fizycznie dzięki dobremu wychowaniu fizycznemu. I polska szkoła potrzebuje lepszych płac dla nauczycieli i zmiany programów, które, jak mówię, będą nas kształcić do konkurencji dwudziestego pierwszego wieku, a nie do rozmyślania wyłącznie o historii. I trzecia dziedzina przyszłości, która jest niezwykle ważna, to jest ekologia, to jest środowisko, to jest ochrona tego środowiska. Wobec tego wszystkiego, co obserwujemy, zmian klimatycznych, no coraz większego negatywnego wpływu człowieka na otoczenie, ochrona środowiska jest niezwykle ważna. Potrzebne są tu wielkie programy odejścia od węgla, zainwestowania w odnawialne źródła energii i to wszystko w programie Lewicy jest.
Podczas wystąpienia nie zabrakło także poparcia od prezydenta dla lidera Lewicy w regionie, konecczanina Andrzeja Szejny.
I cieszę się również, że na czele listy tu w waszym okręgu wyborczym jest Andrzej Szejna, którego znam wiele lat. Poznałem go jako bardzo, bardzo młodego człowieka. Dzisiaj jest tylko młodym człowiekiem, bo, bo muszę wam powiedzieć, że czas jest tyranem i nikogo nie oszczędza i, i tutaj nie da się tego ominąć, ale jest człowiekiem, który jest i młody, i energiczny, i kompetentny, i już doświadczony, bo ma za sobą praktykę parlamentarną i w kraju, i w Parlamencie Europejskim. I myślę, że głos oddany na Andrzeja Szejnę to jest dobra inwestycja również w przyszłość.
Na koniec wielu mieszkańców robiło sobie zdjęcia z byłą głową państwa. Z kolei gospodarz spotkania Robert Plech wręczył Kwaśniewskiemu oraz Szejnie witaminy na wzmocnienie oraz ciśnieniomierze, życząc jednocześnie dobrych wyników podczas ich używania, jak i znakomitych wyników wyborczych Lewicy.